Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy kochani.
Witamy.
E, dzisiaj kontynuujemy passę tej pięknej paczki, którą wy wyhaczyliśmy na mieście. Kolejna zdrapka z tamtej paczuni. I tu Kinia drapała do kawusi i pewniaczek się zrobił. Na samym ko- końcu praktycznie, bo tu chyba motyl ci pomógł, tak?
Mhm. Pomógł mi motylek.
Mi, miśce tu motyl pomógł. Więc praktycznie już na ostatnim finiszu tutaj piękna, piękna linia się utworzyła. Zobaczymy, co w niej, no wiadomo. Może być różnie. Co tu jeszcze? Przyniosłem od pana Jacka ekstra linię i starożytny. Tu szukamy tych głównych. Także podrapiemy, kochani. Zostawiamy pewniaka na koniec. Zacznę sobie może od ekstra. Od ekstra, kochani, całą sobie podrapiemy. Tu nic nie przygotowane. Z dyszką.
Mhm.
Zdrapunia z dyszką, więc sprawdzamy, gdzie tu będą, od której strony. Słoń, krabik, czyli lecimy do prawej. I szukamy słoń i krab. Krab już tu jest. Słonik, krab. Tylko kraba na razie widać. I tylko dwa krabiki. Kochani. Może teraz będzie trochę lepiej. Tęcza, kwiat. O, kwiatek.
O, kwiatek.
O, babci dzwonek dzwoni.
Tęcza.
Tęcza, żeby nie pominąć.
Kwiatek.
Tak, pomarańczowy kafelek ładnie. Tu mamy kwiat. Kwiat. I
Wszystko.
dół jeszcze nie otwarty. Co tutaj za kolejne dwa? Diament, rower. Rowerek.
Mhm.
Rowerek. Mamy diament.
Dobrze.
Zobaczcie. Dół.
Nic nie ruszone.
Dół ci, cicho szatan siedzą.
<laughs>
<laughs> No to może teraz księżyc, popcorn. Księżyc. Tu mamy księżyce. Jest i popcorn.
Mhm.
Tu się coś dzieje, zobaczmy.
No w końcu.
O, popcorny, nawet trzy. I na dole jeszcze uparty kafel.
Nie ma.
Ale kafel. Motyl, serduszko. Mamy serduszka, kochani, ogromniaste dla Was przesyłamy. Serduszka, tu proszę, kolejny. Serce, jest i motylek. No w końcu, w końcu coś tutaj się ruszyło na tym kafelku czerwonym. A teraz ptak, lody. Lody są. Lody, lody. A gdzie ptak? Tu. No i tego ptaka niestety nie zobaczyliśmy.
Wszystko.
Cytryna korona. Cytryna. Tutaj kolejna. Cytrynki mile widziane. No, czyżby korony?
Korony nie ma.
Chyba nie ma, nie ma, nie ma. Dalej mamy piłka, kości i kości tutaj już. Kolejne w czerwonym kafelku. Jest i piłka. No, część linii już naprawdę tyci, tyci.
Zobacz, jak ładnie.
Tu. Kosteczki pięknie pokazały klasę. Gwiazda, leżak teraz. Okej. Szukamy i leżaka już tu mamy. No, ale zobaczcie, to był jedyny symbol. Gwiazdy nie widać. A teraz arbuz i okulary. Też są tu już na górze nawet. Arbuz, okulary. Tu arbuzik. Pach, pach.
Mhm.
Arbuz, okulary.
No tu.
Okulary.
I wyżej arbuzik.
O, o.
No.
No dobra.
Jeszcze sześć.
Czy coś tu się pięknego zadzieje? Podkowa, parasol. A więc tak, podkowa. Podkowa była.
Kolejna tu, no zobaczcie.
<laughs>
Podkowa parasol. Podkowa na czerwonym. I tyle. A mamy balony Biedronka. Baloniki Biedroneczka. Biedroneczka była. Tu jest kolejna. I na samym dole ostatnie dwa, kochani. Czapka, dzwonek.
Mhm.
Dzwonek tu. Dzwonuś tutaj. Oj, na razie poblokowane. Czy coś tu dodrapiemy? No, szanse chyba maleją, bo tu na dole coraz gorzej się robi. I wychodzi na to, że chyba pusto.
Chyba nie ma.
Chyba nie ma, miśki. Tak jest. H P C, to by się potwierdziło.
Różne.
No to może, kochani, starożytny. No chciałbym coś dorzucić do tego pewniaka, do tej megalinii, coś z tych moich wyborów. Także zobaczymy, co wyszło spod ręki pana Jacka. <laughs> Tu trzynastka wylosowana, panie Jacku. Sprawdzamy. To najpierw pobawimy się w bonus.
Mhm.
To przybliżę trochę. O, będzie widać cały bonus, a potem polecimy z liniami. To pozdrawiamy Martinkę, robimy tak jak ona. Najpierw sprawdzamy, czy był bonus.
Tak.
Piramida.
<gasps>
Piramida.
O!
Ho, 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 ho. Prawie, prawie, ale już nadzieja tu była, była, była.
Prawie, prawie.
Dobra, a co w tym bonusiku? No tu więcej jak dwadzieścia chyba nie widzieliśmy, nie?
Tu malutko, dwadzieścia było, no.
W bonusiku. I teraz też nie zobaczymy.
O, dyszka.
Dyszka. No to kochani, lecimy, szukamy pie- pięciu. Z pięciu, trzech takich samych. Pięć jest wszystkich w linii, a muszą być trzy takie same symbole. Wtedy wygrywamy tutaj naszą wygraną. A zaczynamy łuk, palma i skrzynia nam pokazuje, że tu już nic nie będzie, bo piramidka nam tutaj z bonusa coś zablokowała. Dobra, gra numer dwa.
Mhm.
Słońce. Mumia. I Sfinks nam mówi to samo. Zobaczcie, nawet nie było parki. No to jedziemy z grą numer trzy. Skrzynia. Statek. Drugi dzban. Mamy dwa dzbany. I tu szukamy trzeciego. Czy będzie trzeci dzban, kochani? O, tak go powoli tu będę szukał. O! Pan Faraon się pokazał. No nie będzie, nie będzie, kochani. Może w czwóreczce. W czwóreczce jest Kleo, nam tu śpiewa.
Piramida Faraon. A kolejny symbol już nam pokazuje, że wygranej w czwórce nie ma. No to piątunia. Pobawmy się z piątunią. Łuk. Harfa.
Łuk.
Łuk. Skrzynia i tutaj decydujący symbol. Ho, ho, winogronko. Wina, wina dajcie. Tego nie ma. Tutaj piąta gra pusta. Lecimy z szósteczką. Słońce. Hełm. Papirus. Oj, wielbłądzik. Daleko nie zajdziesz, tak jak my z tą zdrapką chyba. <laughs> Siódma gra, kochani. I sprawdzamy. A trzynastka to dzień urodzin Marii Marii, tak? Jej ulubiona liczba przecież.
Mhm.
Kochani, zobaczmy co w grze numer siedem. Martinko, pozdrawiamy. Ale zobaczcie, no tu się nic nie uda.
Nie udało.
Tu chyba była kontrolna już jedna. Dokładnie T, R. Dwie różne, więc kochani, no bez, bez naszego tutaj pewniaczka, no byłoby słabo, słabo, słabo.
Pewniaczka nie byłoby nic.
No i wiadomo, coś byśmy dobrali, bo tam z dwoma zdrapkami to my tu raczej nie zaczynamy odcinka. Rzadko kiedy. Zawsze jest więcej. No ale kochani, były, był pewniaczek e, z trójeczką. I mówię, tu się dzięki ostatniej dopiero, e, ostatnim symbolom, a dokładnie motylkowi utworzyło. Piórko mamy, motyl był, tęcza jest i Radziksonowy popcorn. Co on nam tu przyniesie?
Najpierw bonusik może. Bo jeszcze bonusika nie skreśliłam.
No to zobaczmy. Bonusiku. Czy tu będzie ten nasz wymarzony?
Już nie.
Już nie będzie.
Już widzę.
Perła. Perełka cztery dychy. A nasza linia, kochani. Gdzie ta nasza linia? O, tu muszę ją tak zrobić. No i szukamy.
Ładnie zdrap. Mm.
Szukamy. Na pewno jest tu. Jest zero i tu nic dalej nie widać, kochani. I dwadzieścia, czyli B?
Czyli B.
Czyli B, kochani.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że będzie coś dłuższego. Kochani, więc tutaj pewniaczek tylko dzisiaj coś daje. No to połowa zwrotu jest.
No tak.
Połowa zwrotu jest tej paczuni.
Na pomnożenie jest.
Z tego odcineczka, kochani. Piękne dzięki za dzisiaj. Panie Jacku, no te dwie do poprawy. Trzeba coś innego wybrać, inaczej coś wylosować.
<laughs>
Zobaczymy to na kolejnych odcineczkach, poszukamy, będziemy próbowali. I szukamy dalej pięknych zdrapuniek, kochani.
Tak jest.
Wam życzymy pięknego dnia i dziękujemy za wszystkie piękne komentarze.
Dużo uśmiechu.
Serduszko do Was przesyłamy. Buziaki, pa!
Pa.